Witam serdecznie zaproszonych gości. Dzisiejszy panel poprowadzi pan Andrzej Starmach, który jest aukcjonerem, historykiem sztuki, kolekcjonerem i prowadzi Galerię Starmach w Krakowie. Pan Andrzej Starmach przedstawi naszych zebranych dzisiaj tutaj gości.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jedna poprawka, jestem byłym akcjonerem, bo akurat w tej dziedzinie przeszedłem na emeryturę. Chciałem teraz po powitać serdecznie moich współpanelistów, przede wszystkim współgospodarza, no bo jesteśmy na terenie Muzeum Narodowego, panią Agnieszkę Tarasiuk, która jest autorem ekspozycji wystawy Marka Rothki, panią Martę Kołakowską, szefową, właścicielkę galerii LETO, jednej z wiodących galerii dotyczących młodej sztuki nie tylko w Polsce, nie tylko w Warszawie, ale i w Polsce. Pana, pana prezesa Adama Niewińskiego, który jest prezesem firmy Xelion Doradcy Finansowi, Dom Inwestycyjny Xelion, oraz pana Juliusza Windorbskiego, prezesa zarządu DESY Unicum. Mamy rozmawiać o pieniądzach, które płaci się za obrazy Marka Rothki, a chciałem przypomnieć, że cena takiego przyzwoitego obrazu Marka Rothki to jest mniej więcej roczny rynek sztuki, wartość rocznego rynku sztuki w tym kraju. A więc myślę, że jesteśmy na co najmniej tym samym poziomie abstrakcji, co twórczość Marka Rothki, a więc możemy przejść do głównego tematu naszego spotkania. Kilka lat temu, będąc w Nowym Jorku, zostałem zaproszony do amerykańskiej filii Galerii Krugier w Nowym Jorku. Tam podejmowała mnie pani dyrektor tamtej galerii. Siedziałem w showroomie. To jest pomieszczenie, którego dotychczas w żadnej z polskich galerii nie znalazłem, ale to jest specjalnie pomieszczenie przygotowane tylko do prezentacji jednego obrazu, który jest tam przygotowywany dla klienta. Mnie tam posadziła przy stole i mówi: proszę cię bardzo, nie patrz na ścianę, bo tam w tej chwili wisi Picasso, a światła zostały z wczorajszego dnia, kiedy prezentowaliśmy Modiglianiego i ten obraz absolutnie nie wygląda tak, jak powinien wyglądać, no ale nie jesteś klientem, więc się nie będziemy tobą przejmować. Czy to oświetlenie, które jest, jest pani koncepcją, jest związane z ograniczeniem luksów, które mogą być świecone na te obrazy? No i czy próbowała Pani tym oświetleniem podbić wartość tych obrazów, ale oczywiście mam na myśli wartość artystyczną.
No, odpowiedź jest bardzo prosta. Ja moim przede wszystkim celem przy myśleniu o tej wystawie było, żeby nie kombinować za dużo, żeby zrobić to jak najprościej i sięgnąć do źródeł. I po prostu czytałam teksty Marka Rothko, gdzie no nie było określonej wysokości luksów, natomiast rzeczywiście on pisał o, o takim bezpośrednim kontakcie z dziełem, tak jak opisywał nie tylko on, ale też jego koledzy z, z tego czasu, z Nowego Jorku, konieczność użycia dużych płócien. To oczywiście nie chodziło o zrobienie takiego wrażenia na tłumach jak Bitwa pod Grunwaldem, tylko po to, żeby to płótno wypełniało nasze pole widzenia, w związku z czym, żeby człowiek odniósł wrażenie zanurzenia, e, imersji, takiej, takiej wewnętrznego odbioru tego obrazu. I to samo pisał o świetle, że jasne światło sprzyja analizie, natomiast przytłumione światło sprzyja kontemplacji i zanurzeniu się w, w ten obraz. Myślę, że ten mrok rzeczywiście służy atmosferze. E, służy też trochę temu, czego ja się trochę boję, takiemu strasznie podniosłej atmosferze i traktowaniu tej sztuki jako religijnej. Ja myślę, że to jest niewątpliwe działanie na człowieka, na percepcję, a od tego, co mamy w głowie, z jakim przychodzimy backgroundem, zależy, jak sobie to tłumaczymy.
Od kiedy tak naprawdę jest ten niesamowity wzrost cen Rothki?
Obrazy te najważniejsze w grupie tych, e, tych dużo wielkoformatowych osiągają kolejne rekordy i dochodzą w efekcie do siedemdziesięciu siedmiu milionów dolarów i mniej więcej w, w czasookresach półtora dwuletnich do, e, mają miejsce te rekordy i z kolei fakt pojawienia się rekordu na te najważniejsze prace podnosi na przestrzeni kolejnych dwóch lat ceny tych średnich obrazów, tych słabych od dwudziestu do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu procent. Później już przez te dwa, przez te kolejne właśnie dwa lata te obrazy, te obrazy średnie i trochę słabsze osiągają właśnie te, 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 te wysokie ceny, przebijając kolejne bariery cenowe i pojawia się kolejny wybitny obraz, czyli z tego absolutnego, absolutnego topu i bije kolejny, kolejny, kolejny rekord, rekord, rekord cenowy. Na ten moment ten rekord to jest siedemdziesiąt siedem i pół miliona.
Z tym, że to jest hammer, hammer price, do tego dwanaście procent.
To jest hammer price, do tego oczywiście dochodzi dwanaście procent opłaty domu aukcyjnego. I jeżeli mielibyśmy to porównać, to obraz, który został sprzedany w osiemdziesiątym ósmym roku za pięćset sześćdziesiąt tysięcy dolarów, jest obrazem porównywalnym, jeżeli chodzi o, o klasę, format do właśnie tego, tego obrazu rekordowego.
Panie prezesie, jak to się dzieje, chyba że pan jest innego zdania i dlaczego tak się dzieje, trudno tu będzie oddzielić Rothkę od, od innych autorów, że w ostatnich latach, pomimo kryzysu dwa tysiące ósmego roku, wzrost cenowy na te najbardziej topowe nazwiska i najbardziej topowe obrazy, najbardziej topowych nazwisk jest aż tak duży. Jak pan to ocenia od strony rynków finansowych?
Dobry wieczór. Wydaje mi się, że ma to bezpośredni związek z tym, że na świecie jest, można w to wierzyć bądź nie, ale statystyki pokazują coraz więcej zamożnych i bardzo bogatych ludzi. Okazuje się, że jednak cały czas mamy proces pewnego rozwarstwienia, ale ważniejszym procesem jest rozwój państw tak zwanych rozwijających się.
Na pewno na cenę tych obrazów rzutuje to, że, że one są niereprodukowalne i niepodrabialne. Że ten proces patrzenia, ten proces malowania jest tak specyficzny, że rzeczywiście tylko w bezpośrednim odbiorze można doświadczyć tych e, słynnych e, fizycznych doznań. E, Myślę też, że to jest taki ostatni moment w okresie rozwoju sztuki, e, kiedy, kiedy dzieło sztuki jest rzeczywiście zawarte w tym artefakcie. Zaraz potem pojawił się pop art, zaraz potem jakby sztuka się zaczęła dziać bardziej w komunikacji, w przekazie, stała się bardziej intelektualną grą. Tutaj mamy tytaniczną pracę nad materią malarską. To są te, te godziny w pracowni, które rzeczywiście tam są, studiowanie starych mistrzów, więc bardzo łatwo, myślę, przekonać klienta, że to jest rzecz, której już się więcej nie powtórzy. I jest cena. To też strasznie ważne jest coś takiego, żebyśmy wszyscy w to uwierzyli, prawda? Najprostsza odpowiedź, dlaczego to jest takie drogie, bo w to wierzymy. Tutaj mogło też wpłynąć to, że Rothko dość późno został rozpoznany poza Ameryką. Że w, w, w Europie on się pojawiał w latach czterdziestych, pięćdziesiątych właściwie niezauważony. Pierwsza taka zauważona wystawa to był sześćdziesiąty pierwszy rok, a tak naprawdę siedemdziesiąty pierwszy już po śmierci, kiedy te obrazy już były drogie. Więc on się pojawił od razu z takim nimbem czegoś bardzo drogiego i dostępnego tylko dla wybranych. I tak to trwa do dziś. I tak występuje w filmach jako symbol czegoś drogiego, niezrozumiałego.
Tak, no i szczególnie wtedy funkcjonował jeszcze ten mit Ameryki, że wszystko, co przybyło z Ameryki, musi być wielkie, wspaniałe, lepsze niż nasze i na pewno drogie, bo docenione przez tą y, wielką Amerykę.
Też to, że prace już za jego życia trafiały do bardzo znakomitych kolekcji osób, które były o bardzo progresywnym myśleniu i też ryzykowały swoim majątkiem, swoją reputacją, kupując pracę i tym samym to się uwiarygadniało, jakby to, gdzie te prace się znajdowały, kto zaczynał z nim pracować, jeżeli chodzi o galerię, jak również kolejne zlecenia, prawda? Więc to są też bardzo istotne rzeczy dla potwierdzenia.
Tu jest sprawa prosta. Jest ograniczona ilość obrazów Rothki, o którym mówimy. Ograniczona ilość tych obrazów w rękach prywatnych. Wręcz możemy wiedzieć, ile ich się można, można znaleźć na rynku. I teraz za pomocą takich wywiadowni gospodarczych można na przykład śledzić sytuację finansową właścicieli obrazów Rothki.
Czy oni będą to musieli sprzedać, czy nie. I w ten sposób przy pomocy wzorów, które istnieją w bankach, na pewno by można było wyliczyć, ile to kiedyś będzie kosztowało i w dobrym banku na pewno wziąć na kopertę. Wszyscy artyści na świecie mają tak zwany katalog raisonné. I mają go nawet tacy artyści jak Warhol, którego prac są dziesiątki tysięcy. Natomiast jeżeli chodzi o Rothkę, tych prac jest wiele, wiele mniej i naprawdę po wieloletnim procesie, który trwał po śmierci Rothki, odzyskiwanie od marszandów obrazów, jest to wszystko absolutnie policzone. Ale to jest najmniejsze.
Od osiemdziesiątego szóstego roku ceny dzieł Rothki regularnie rosną. Praktycznie z roku, z roku na rok, na rok nie było żadnej korekty. W tym czasie na rynkach kapitałowych było przynajmniej parę mocnych, mocnych, mocnych załamań. Podaż jest bardzo ograniczona, wracając do statystyki, około stu osiemdziesięciu prac przez te, przez te blisko trzydzieści lat zostało, zostało wystawionych na, na aukcjach. W związku, w związku z czym ten wzrost jest stabilny.